Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
W naszym poranku siódma dziewiąta kolejny gość, redaktor Tomasz Terlikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Redaktor napisał bardzo ciekawą książkę, ale zanim o tej książce, to nie mogę sko- nie skorzystać z okazji. Chciałem jedno pytanie zadać o posiedzenie plenarne Konferencji Episkopatu Polski, które w najbliższych godzinach rusza. No i głównym zadaniem tegoż spotkania ma być wybór przewodniczącego i wiceprzewodniczącego właśnie Konferencji Episkopatu Polski. Czy to jest tylko symbol, bo przecież przewodniczący K E P u nie ma wielkiej realnej władzy, czy jednak ważna, ważne wydarzenie, na które jako katolicy powinniśmy zerkać z uwagą?
Jedno i drugie, to znaczy oczywiście trzeba powiedzieć, że władzy przewodniczący Konferencji Episkopatu w takim znaczeniu dosłownym nie ma, dlatego że władzę zawsze w Kościele ma biskup, ordynariusz, metropolita, metropolita też nad swoją diecezją i papież. Konferencja Episkopatu Polski to jest struktura administracyjna, ale władza symboliczna jednakowoż istnieje, to znaczy przewodniczący Konferencji Episkopatu Polski wydaje apele, oświadczenia, listy. Bardzo rzadko inni biskupi z nim polemizują, kiedy coś takiego wydaje, więc można powiedzieć, jest taką twarzą polskiego Kościoła. I z tej perspektywy to jest ważne wydarzenie, szczególnie, że w najbliższym czasie poza tymi wyborami na przewodniczącego i wiceprzewodniczącego będziemy także mieć, trudno powiedzieć wybory, ale decyzję Watykanu w sprawie obsadzenia już w tej chwili chyba siedmiu diecezji i metropolii w Polsce, co oznacza, że szykuje się, używając języka świeckiego, wielka rewolucja kadrowa w polskim Kościele.
A czy za tą rewolucją kadrową idzie też reset mentalny albo reset codziennej polityki prowadzonej przez hierarchów?
Na tym etapie go nie widać, dlatego że trzeba <laughs> powiedzieć jeszcze wciąż, to jest, to są stare władze. Ksiądz arcybiskup Gądecki bardzo się uaktywnił w ostatnim czasie, wydał bardzo dużo dokumentów, więcej niż wydawał wcześniej w analogicznym okresie. Widać wyraźnie, że jeszcze Kościół jako całość nie odnalazł się w nowej rzeczywistości politycznej. Ona jest i społecznej, bo oczywiście te wybory polityczne wynikają ze zmiany rzeczywistości społecznej i tu wyraźnie widać, że jeszcze tej zmiany nie ma, ale zmiany mentalne zawsze zachodzą dużo wolniej niż zmiany kadrowe.
No dobrze, wybory wyborami, zobaczymy, jakie będą wyniki i pierwsze efekty. Wrócimy do tematu, jak będzie już konkret na stole. Jutro jest konkret na stole, jutro będzie konkret na stole, bo do księgarni trafia biografia apostoła To ja Judasz, właśnie autorstwa Tomasza Terlikowskiego. Ja jestem w trakcie lektury. To jest zbiór, nie wiem, czy się redaktor ze mną zgodzi, kilkunastu w zasadzie esejów, które tworzą wspólną całość, esejów poświęconych Judaszowi, a w zasadzie takie małe śledztwo redaktora, co my o tym Judaszu wiemy. Najpierw zapytam, dlaczego w ogóle zdecydował się pan na wzięcie tego nieszczęsnego Judasza na celownik?
Z kilku powodów. Po pierwsze, to jest postać, która, jeżeli popatrzymy się na apostołów, jest trzecią co do częstotliwości występowania w Ewangeliach. Po pierwszy jest to oczywiste święty Piotr. Drugi jest, co również dość oczywiste, święty Jan. I właśnie trzeci jest Judasz. A równocześnie, chociaż występuje bardzo często, w porównaniu z innymi apostołami oczywiście bardzo często, to jest postacią najmniej znaną. Dlaczego? Dlatego, że u każdej, w każdej kolejnej Ewangelii, im ona jest młodsza, mówiąc inaczej, im później powstała po śmierci Jezusa, tym jego postać ciemnieje, staje się coraz trudniejsza, cięższa, mniej przyjemna. A równocześnie, jeśli czytamy tę Ewangelię z taką czystą głową, bez całej tej ikonografii, bez wszystkich tych opowieści, które potem się nawarstwiły w apokryfach, w legendach, w sugestiach, także w literaturze, to widzimy, że to jest postać bardzo skomplikowana, bo z jednej strony no to był bardzo bliski Jezusowi uczeń, bo był skarbnikiem, no to wiemy. Z drugiej strony wiemy, że on chyba podjął największe wyzwanie, przynajmniej na początku swojej drogi ze wszystkich apostołów, bo wszystkie sugestie, jakie znajdujemy w Ewangeliach, są takie, że o ile jedenastu z apostołów to byli Galilejczycy. Oni się wywodzili z tego samego środowiska, z tego samego miejsca, z tej samej kultury, co Jezus. O tyle Judasz, wszystko na to wskazuje, był Judejczykiem, czyli musiał, no, można powiedzieć, zejść w dół, dlatego że Judejczycy uważali się za lepszych, lepiej wykształconych, bardziej pobożnych. No on się decyduje chodzić za rabbim z Galilei, za nauczycielem z Galilei, czyli to takim kimś, powiedzmy, z trochę niższej klasy społecznej, a jednak poszedł, a jednak ruszył, a jednak chodził. Wiemy przecież, że chodził z Jezusem cały czas. Tajemnicą pozostaje dla nas powód, dla którego zdecydował się wydać Jezusa. My zazwyczaj mówimy o zdradzie, o sprzedaży. To pierwotne Ewangelie mówią po prostu o wydaniu. Dlaczego to zrobił? Czy powodem było, jak mówi święty Jan, bardzo późno już, wyłącznie skąpstwo, wyłącznie pazerność na pieniądze? A może jednak coś więcej, co sugerowałoby potem późniejsze jego załamanie? Tutaj i literatura.
Ja pamiętam, wejdę w, wejdę w słowo, pa- pamiętam kiedy, o już to było ładnych paręnaście lat temu, ale kiedy gdzieś tam w, w, w teatrze grałem rolę Judasza w jednym z przedstawień, to wpajano mi do głowy, że on się rozczarował Jezusem, że przez te trzy lata chodził za nim, że wierzył w jakiś projekt ziemskiej rewolucji, ziemskiego zbawienia i że zobaczył, że to idzie w kompletnie innym kierunku, no i z tego rozczarowania postanowił po prostu zarobić. To jest jakaś odpowiedź, jakiś, jakiś trop, czy, czy raczej sprawa jest bardziej skomplikowana?
Myślę, że jest bardziej skomplikowana. To znaczy jest bardziej skomplikowana, bo gdyby chodziło tylko o to, to dlaczego później by się załamał, dlaczego później miałby się powiesić. Oczywiście jest taka sugestia, ona wraca w bardziej współczesnej teologii, że on się rzeczywiście rozczarował. Albo mówiąc inaczej, że postanowił zmusić Jezusa do działania.
Postanowił, wierzył, tak jak pozostali apostołowie, Piotr wierzył dokładnie tak samo bardzo długo, że Jezus odbuduje ziemskie królestwo Izraela.
Mhm.
No, oni nie chodzili za Jezusem, to widzimy, po to, żeby on poszedł na krzyż, tylko z zupełnie innych powodów. I Judasz postanowił jako ten taki najbardziej zdecydowany zadziałać, to znaczy zmusić Jezusa do działania, zmusić go do tego, żeby w końcu objawił swoją mesjańską potęgę, żeby w końcu, jak go już aresztują, jak już go w końcu postawią przed sądem, no to on pokaże, kim jest, pokaże, jak jest wielki i zbawi Izrael, zbawi w znaczeniu doczesnym oczywiście, a nie w znaczeniu tym, które Jezus sam miał. No i w związku z tym zdradził, czy wydał po to, żeby przyspieszyć to działanie, a potem zobaczył, że jego mistrz, ten, którego jednak kochał, umiera. Oddaje, albo przynajmniej jest krzyżowany, bo my nawet do końca nie wiemy, czy on powiesił się przed śmiercią Jezusa na krzyżu, czy w jej trakcie, w trakcie umierania. I wtedy się załamuje. To jest jedna z możliwych interpretacji. Ona jest jakoś spójna z tym, co, czego możemy się domyślać o Judaszu. Wiele wskazuje na to, że on był zelotą i to już rodzinnie był zelotą. Juda jest imieniem często nadawanym dzieciom zelotów. Może być tak, że jego przymiotnik Iskariota oznacza nie tylko miejsce pochodzenia, że był z Karioty, ale również, że był sztyletownikiem, byśmy powiedzieli po polsku, czyli takim najbardziej radykalnym zelotą, kimś, kto był, dzisiaj byśmy powiedzieli terrorystą, terrorystą niepodległościowym, kimś, kto chciał odrodzić Izrael. No i spróbował tak zrobić. Spróbował rzeczywiście Jezusa zdradzić. Ale może być również tak, oczywiście. Pamiętajmy, że to wszystko byli Żydzi. Żydzi w tamtym czasie opowiadali się po różnych stronach. Być może on ruszył za nauczycielem, za mistrzem, za rabbim i nagle zobaczył, że to idzie w innym kierunku, że on zaczyna myśleć o sobie i mówić o sobie jako nie tylko o Mesjaszu, ale wydaje się, że również jako o Bogu. I być może tego Judasz nie był w stanie znieść. Być może uznał, tak jak uczeni w piśmie i faryzeusze, że to jest bluźnierstwo i dlatego postanowił go wydać. Ale dlaczego wtedy miałby się powiesić? Jaki miałby być powód, dla którego ten, który sprawiedliwie sądzi, nagle się załamuje? Strasznie dużo jest tajemnic w tej historii, strasznie dużo jest niejasności, a równocześnie jest to historia niezwykle ważna. Sergiusz Bułgakow, prawosławny teolog, mówi o tym, że to jest taki krzyż, takie najtrudniejsze miejsce, taki punkt krytyczny teologii chrześcijańskiej, ta postać.
To prawda i tych tropów jest dużo w, w tej książce i pytań, i, i, i prób, i ślepych zaułków, które nie ma co kryć przy, przy refleksji nad Judaszem musimy, musimy w pewnym momencie natrafić, ale też jest pytanie, które no też nie jest do rozstrzygnięcia, ale które chciałbym, żeby tu w naszej rozmowie też się pojawiło. E, może on po prostu musiał zrobić to, co zrobił, bo bez niego, bez jego zaangażowania, takiego właśnie zaangażowania, nie byłoby historii z krzyżem, nie byłoby historii ze zmartwychwstaniem.
No, tu wydaje się, że odpowiedź chyba jest. To znaczy oczywiście jest takie myślenie gnostyckie, które mówi, że no, on zasłużył się, bo wydał Jezusa, ale z drugiej strony Jezus był w świątyni jerozolimskiej codziennie.
Mhm.
Chodził tam, faryzeusze uczeni w piśmie go znali. W zasadzie nie był im potrzebny Judasz do tego, żeby go wydać. Nie był potrzebny do tego, żeby, żeby zdradzić. Ktoś inny mógł to zrobić spokojnie. Ktoś, kto po prostu się przyglądał, ktoś, kto po prostu był gdzieś w pobliżu. Natomiast oczywiście, jeżeli popatrzymy się na ten tekst nie jako na historię człowieka, ale jako na pewien kształtujący się model kościelności, to oczywiście Judasz bardzo się przydał w późniejszym myśleniu Kościoła, bo on po pierwsze pomaga w takiej prostej stygmatyzacji tych, którzy odchodzą, ale po drugie w pewnym momencie stał się modelem, po prostu modelem Żydów niemesjańskich, Żydów niechrystusowych, czyli tych z Żydów, bo pamiętajmy, cała ta historia to jest środowisko, to jest historia Żydów, to znaczy cała dwunastka i Jezus, to wszystko byli religijni Żydzi. Ci, którzy poszli za Jezusem, byli Żydami i ci, którzy się przeciwko niemu opowiedzieli, byli Żydami. Ale w pewnym momencie tych Żydów, którzy nie poszli za Jezusem, a w pewnym momencie wszystkich Żydów, bo judeo-chrześcijanie rozpłynęli się po prostu we wspólnocie chrześcijańsko-pogańskiej, zaczęto utożsamiać się z Judaszem. I od tego momentu ten obraz ciemnieje jeszcze bardziej. To już jest okres w dużej mierze poewangeliczny, chociaż w Ewangelii Świętego Jana, bardzo późnej Ewangelii, Ewangelii, która kształtuje się już w momencie ostrego konfliktu między synagogą a rodzącym się Kościołem, możemy ślady takiego myślenia dostrzegać.
Dla mnie jednym z największych wyzwań przy okazji lektury tej książki było no, trochę odspawanie się od tych kulturowych e, obrazów, które gdzieś w, z tyłu głowy są przy okazji Judasza. To określenie Judasz wraca nawet w tak błahej sprawie, no dla wielu niebłahej, jak piłka nożna. Jeśli zawodnik odchodzi z Legii do Widzewa albo z Barcelony do Realu, to to określenie Judasz jest tym pierwszym, najbardziej oczywistym, które, a jeśli idzie lepiej zarobić, to już w ogóle, które, które wraca i, i ciśnie się na usta. W tej książce ta refleksja jest wielowątkowa, także jeśli chodzi o interpretację samej postaci. I znowu ja wracam trochę do tego pytania, od którego zaczęliśmy.
Skąd ten pomysł, by wgryźć się akurat w Judasza, a nie na przykład w Piotra, który też miał przecież tyle dylematów, który też miał różne zakręty i, i burzliwe etapy swojej relacji z Jezusem?
Ja myślę, że Piotr wróci, to znaczy ja mam nadzieję, że się zajmę też Piotrem kiedyś, bo do tego też zbierałem materiały.
Okej.
Natomiast Judasz między innymi dlatego, to jest zawsze doświadczenie trochę osobiste, to znaczy od pewnego momentu um, wobec siebie, ale także wobec części moich przyjaciół, znajomych, um, także w kościele słyszeliśmy sformułowanie Judasze, zdrajcy i tak dalej. To jest na początku bolesne, a potem człowiek wraca do tego, wraca do Pisma Świętego, wraca do Biblii i próbuje zobaczyć, kim był ten człowiek, który stał się epitetem, który stał się oskarżeniem i którego oblicze utraciliśmy. I kiedy człowiek zaczyna czytać to Pismo Święte, odspawując się od tych wszystkich kulturowych obrazów, sformułowań, historyjek, to nagle się okazuje, że widzimy na tyle, na ile możemy zobaczyć z tak wielkiej odległości i tak bardzo przesłoniętego narracjami, nagle widzimy człowieka, który pod bardzo wieloma względami jest nam bliski, jest podobny do nas. I nagle ten epitet przestaje być tak bardzo stygmatyzujący.
No właśnie, to trochę uprzedził pan moje ostatnie pytanie, bo ten tytuł jest trochę prowokujący. To ja, Judasz, nawet jeden z, z księży widziałem na Facebooku napisał, że to chyba takie, taka refleksja, autorefleksja musiała być u autora, jeśli chodzi o, o tego rodzaju słowa i określenie. Robi to jeszcze na panu wrażenie czasem? Boli czy, czy, czy...
Coraz mniejsze. Coraz mniejsze dlatego, że te, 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 to moje doświadczenie z Judaszem, ale także z Piotrem, bo na te dwie postacie patrzymy się razem, bo my często zapominamy, Piotr też się zaparł. To nie jest postać landrynkowa faceta, który był zawsze wierny. Zaparł się. To do niego Jezus powiedział, idź precz, szatanie. Jak się czyta te teksty, to, to nagle te wszystkie epitety zaczynają mniej boleć, bo człowiek odkrywa współbrata. Są takie przepiękne cykl wiersze, ja z nich korzystam, ojca Wacława Oszajcy, jezuity, na temat Judasza. I one świetnie pokazują, że Judasz może także nam pomóc w naszej wielkopostnej medytacji.
I do tego odsyłamy i do tego zachęcamy, bo to naprawdę mogą być całkiem dobre rekolekcje przy okazji lektury To ja, Judasz, biografii apostoła autorstwa Tomasza Terlikowskiego, który był naszym gościem. Książka od jutra w księgarniach można zamawiać, można też w wersji e, telefonowo-wirtualnej przeklikać. Serdecznie dziękuję redaktorze za to wirtualne spotkanie.
Dziękuję pięknie.
Dobrego dnia.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.